Zaczynamy nowy cykl. Motosapiens poleca. Będzie to cykl, w którym będziemy prezentować rzeczy, które przykuły naszą uwagę i uznaliśmy je za godne polecenia. Na początku chcieliśmy Wam pokazać plecak firmy Boblbee. Nazywa się Megalopolis i jest konstrukcją sztywną, twardą i na pozór mało praktyczną, ale nie jest to prawdą. Zewnętrzna skorupa, dzięki temu, że jest twarda, zapewnia bardzo dobre zamocowanie dodatkowych gadżetów typu to, co chcemy przewieźć, jak na przykład kask, chociażby za pomocą ekspandera, i nie będzie on jakoś szczególnie łopotał na wietrze. Dodatkowo paski są regulowane. Możemy sobie wyregulować zarówno pasek na klatce piersiowej, na biodrach, czy i wysokość pasków. Jest tutaj sporo kieszeni, mnóstwo uchwytów, więc jeżeli ktoś chciałby zamontować sobie jakieś dowolne akcesorium, to katalog jest ogromny, więc zarówno dodatkowa torba, jak i pas, który będzie zawierał dodatkowe kieszenie, nie ma najmniejszego problemu. A wewnątrz nasze skarby mogą pomieścić dosyć imponującą ilość gadżetów, którą to możemy wypełnić m.in. laptopem 15, na który jest tutaj specjalne pomieszczenie, skrytka, kieszeń. Możemy go tu zamocować za pomocą rzepów, więc będzie stabilnie jeździł z nami wszędzie tam, gdzie chcemy, a jego bezpieczeństwo będzie na bardzo wysokim poziomie dzięki właśnie tej twardej skorupie. Ale powiedzielibyście, że no cóż, plecak jak plecak, nie za bardzo jest się nad czym zachwycać, no bo w końcu tych plecaków na rynku jest mnóstwo i cóż taki plecak może nowego wnieść dla mnie jako motocyklisty? Więc moi drodzy, może wnieść i to bardzo dużo, bo ten oto plecak w bezpośredni sposób może przyczynić się do zadbania o wasze bezpieczeństwo, ponieważ jest homologowany, a właściwie certyfikowany jako ochraniacz pleców i certyfikacja brzmi EN 16212, czyli prawdziwy ochraniacz pleców, taki jak wasz żółw. Więc możecie nagle zabrać towar, laptopa i być bezpieczni. Więc nie tylko ten plecak dba o to, że możecie rzeczywiście być bardziej mobilni, ale możecie być też bardziej bezpieczni. Cena nie jest niska, bo Szwedzi cenią się dosyć wysoko, a jest to produkt wykonany w Szwecji lub we Szwecji przez Szwedów. Ale naprawdę Motosapiens go serdecznie poleca. Zorientujcie się, sprawdźcie, obejrzyjcie. Fantastyczna rzecz.